Wpis ludziska, witajcie bardzo serdecznie, Las Nygusko, a to jest dokładnie to, co w tytule. Czyli przepalamy ten oto składzik na gwarantowanego Totsa Bundesligi, moje państwo. Dokładnie tak, nawet nie żałuję, zrobiliśmy dosyć fajnym kosztem to, wydałem 20 tysięcy coinów na piłkarzy, więc nie ma tragedii. Czy będzie warto? Nie wiem. Ale może być kiepsko, może być kiepsko, może być nieciekawie, ale może być którejś z tej trójki na dole, no. Tego się dowiemy za chwilkę. Czat pisze, bo to podczas streama robimy, pozdrawiamy w ogóle czat YouTube'owy. Robimy... Ludziom wyleciał Hradecki, Ginter, także bez szału, bez szału. No ale przejdźmy do sedna, myślę. Nie będę przeciągał, oglądał teraz, kogo możemy trafić, bo nie ma sensu. 100 coinów zostało. Niech się dzieje, co chce. Jak będzie Polska, to wygraliśmy. Jak będzie Niemcy, też powinno być dobrze. Zobaczymy. Niech się dzieje. Mam nadzieję, że będzie dobra narodowość. Niemcy. O! Dobrze! Nie wiem, czy to dobrze. 92 Ginter! To chyba całkiem okej, tak mi się wydaje. Nie jest to Lewandowski. Komuś tu też wyleciał Ginter. Nie wiem, czy to źle, czy dobrze. A to chyba tragedia, bo ktoś pisał, że Ginter to kiepsko. Ale nie wiem. Kurde, myślałem, że Marco Reus albo Havertz, ale niestety. Czat pisze, że w miarę. Jedni piszą XD. Ginter, no dobra, zobaczmy, ile on kosztuje. W sumie ja obrońcy potrzebuję, także nawet do mnie. Ile on kosztuje? No, patrząc po cenie, to tak średnio bym powiedział. Tempo trochę wolne, ale akurat nie mogę narzekać, bo faktycznie obrońca jest mi potrzebny do drużyny. Także mogło być gorzej. No nie jest to Lewandowski, niestety, ale jutro player picki, pamiętajmy o tym, jutro player picki. Ale nie, no dobra, coinów tak bym nie miał na razie, żeby go kupić, także ja jestem w sumie zadowolony, dam mu jakąś kartę na tempo i ten Ginter pewnie coś u mnie pogra. Także trzymajcie się, my streamujemy dalej. Dajcie lajka, jeśli się podobało, napiszcie, co wy trafiliście w swoich, nie tylko player pickach, ale w gwarantowanym totsie, także do zobaczyska, hejos.